Kawa rozpuszczalna w zielonym kubku. Przyda się na pewno. No i dobra. Od czego by tutaj zacząć po kolei? Jest dziura, uwaga. Dziesiątka wchodzi, ok. No i co dalej? No magii większej nie ma. Teraz szukamy znaczka RT. Ubawmy się składem mieszanki. No i mówiłem, że będę szczepił. Takiego koloru są świece. W wpisówce zapisuję sobie szczegóły. Mieszkając w garażu wygląda to tak, że właśnie śniadanie dochodzi. A warsztat musi poczekać jeszcze chwilę, aż się obudzę. No. Wiecie co? No człowiek nawet może i kiedyś myślał, marzył, żeby mieszkać w garażu, no. Ale powiem wam, że śmierdzi tym całym preparatem, benzyną. Ktoś może kocha zapach paliwa, ale na dłuższą metę, gdy głowa już od tego boli, to nie jest fajne. Inna pogoda, wczoraj była słoneczna, pada trochę, ale nie na głowę jeszcze. Co prawda, jak pada silny deszcz, to mnie zalewa tutaj. Dobra, co ja chcę zrobić teraz w międzyczasie, żeby sobie płyn chłodniczy zrzucić, żeby już sobie spłynął i zabrać się za zawory, więc sobie otworzę ten wlew płynu do chłodnicy, żeby mieć odpowietrzenie. I tu jest śruba w pompie wody spustowa. I sobie zrzucę płyn chłodniczy, niech sobie ścieknie cały, żeby móc swobodnie odchylić chłodnicę, wyregulować zawory, później zalać świeżego płynu. Ostatnio przez parę dni ciągle odwiedzają mnie modliszki. Chodź tu, mała. Leć stąd, bo ja tu będę pracował. Nie chcę cię rozdeptać. Fruń, fruń. No i poleciała. No, przystępuję do pracy. Wstępnie tutaj już oczyszczone jest, tak z grubszego brudu. Wszystko sobie zaraz spłynie do miski. Czasem mój szok polega na tym, że w większości tutaj, tak jak mówiłem, są śrubki szóstki na klucz ósemkę, ale jednak zdarza się na przykład ta śruba spustowa to jest na klucz z łebkiem na dziesiątkę. O, więc trzeba mieć cały zestaw kluczy. Co się stało? Pękł mi klucz? Ale jaja, połamałem klucz. Ten taki długi, fajny klucz na drugi, ale dlaczego mi pękł? Czyżby ta śruba była tak dowalona mocno? Czy zarosła się po prostu?
Może było przesadnie dokręcone, ale dynamometrycznym chyba dokręcałem ostatnim razem. Wow! Mocno sika. A tak ma być. Nawet ma swój kolor zielony. Dobra, śruba do czyszczenia. I ty sobie się opróżnij. I wlejemy ci jakiś żółty, bardziej w kolorze moczu płyn. Tutaj, żeby ze zbiorniczka wyrównawczego jeszcze to dokładniej wyciągnąć, bo tam zawsze coś zostaje. Trzeba standardowo wyssać. Już ci polecisz jako samociek. Tak naprawdę w całości nie uda mi się grawitacyjnie wyzbyć tego chłodziwa. Ale pozbądźmy się tego, ile się da. Przygotować miejsce na świeży płyn. Już można schować przewodzik. Tu spłynęło. Odłożyć na bok. I teraz tak, włożyć korek. Najlepiej te rzeczy, które można odłożyć w swoje miejsce, zostawić w swoim miejscu. Tu jest śruba spustowa z podkładką miedzianą. Oczywiście nie zorganizowałem sobie nowej podkładki miedzianej. Już raz spuszczałem płyn chłodniczy z tą podkładką. No, zastosuję jeszcze raz tą śrubę. Nie wiem, czy to jest oryginalna śruba. Ona jest taka trochę dziwna, ale idzie z powrotem. No i użyję klucza. <laughs> Jak to zawsze nauczyłem się mówić poprawnie dynanometryczny, a to jest Dobra, powiedzmy, że to jest klucz o zadanym momencie. Ustawiłem 10 Nm, moment dokręcania. Nie znalazłem konkretnego, akurat wertowałem serwisówkę, ale większość tego typu śrub jest właśnie maksymalnie na 10 Nm dokręcanych, nie więcej. Więc też z takim momentem sobie teraz to dokręcę już, bo już to może być zamknięte i będę miał z głowy. Nie zapomnę o tej śrubie spustowej, wlewając świeży, świeży płyn. Naprawdę nie jest duży moment, ale lepsze jest starać się zachować taki moment, niżeli regenerować później gwinty. A wszystkie płyny, oleje i tego typu rzeczy no po prostu zawiozę do utylizacji w butelkach, zbiornikach.
No i nie zwróciłem uwagi, czy ten brud to jest z płynu, czy już wcześniej, dlatego staram się czyścić tą kuwetkę przed spuszczeniem. Ale możliwe, że to jest brud pochodzący z układu chłodzenia. Słuchajcie, to nie jest tak, że ja jestem jakimś tam znawcą tego. Ja to robię teraz pierwszy raz i robię to po swojemu, tak aby było wygodnie, a że przy okazji robię więcej rzeczy, więc więcej rozkręcam, bo tak naprawdę ustawienie zaworów, nie wiem, niektórzy potrafią bez ściągania plastików to zrobić albo bez odchylania chłodnicy. No ja chcę mieć pełen swobodny dostęp, dlatego sobie odkręcę tą osłonkę. Też mi się przyda przy nalewaniu płynu. Poluzuję tą chłodnicę. Nie wiem, czy będę ściągał całą chłodnicę, rozpinał, czy uda mi się na poluzowanej. Wszystko wyjdzie za moment w praniu. Żeby zdjąć tą plastikową osłonkę chłodnicy, to jest tak, śruba tutaj i druga schowana za gumeczką tutaj. I co? I wystarczy ją tu sobie cyk odpiąć i wszystkie te osy, które tu się ugotowały, <laughs> teraz się właśnie wysypią. A żeby nie pogubić śrubek, no to wkręćmy je w swoje miejsca, tu gdzie przed chwilą były. O, i teraz jest łatwiejszy dostęp do korka. Mogę go teraz zamknąć, bo go otwierałem, żeby odpowietrzyć układ przy spuszczaniu. Cyk. Jest koreczek zamknięty. No, zdecydowałem się odpiąć tutaj chłodnicę i ją podwiesić. Zdjąłbym ją całą, ale nie chce mi się tutaj szarpać z tymi przewodami, bo później mogę się obawiać, że nie będzie to szczelne. No i dobra, i <laughs> klapka właśnie jest tutaj, blisko, blisko ramy i to jest druga. I zaraz tutaj opędzelkuję, to jeszcze przeczyszczę benzyną ekstrakcyjną, aby ten cały piasek tutaj mi nie wpadał. No i otwieram te wszystkie pokryweczki. No nie, to nie może być zbyt proste. Zobaczcie, te wszystkie odpowietrzenia. O, to wszystko, no po prostu dobrze jest pościągać. Teraz jest dostęp tutaj. Teraz jest jako tako dostęp tam. Tutaj też przewód chłodzący też postaram się ściągnąć, no bo ten dostęp do klapki jest po prostu, nie ma go w tej chwili, więc jeszcze to porozpinam. No już teraz przygotowane, zaraz świecę będę odkręcał. Zobaczcie, no teraz jest tutaj pełen dostęp, prawie że pełen dostęp, wszystko pościągane. I teraz tak, co najmniej trzeba świecę jedną wykręcić z dwóch na cylinder, żeby pozbawić kompresji.
Poluzować, czymś zabezpieczyć, najlepiej też papierkiem, żeby tam nic nie wpadło. Tutaj przymyłem wcześniej, żeby też się nic nie wsypało. No i zaraz jak świecę poluzuję, przechodzę do otwierania zaślepek. Tutaj będzie znak wybity na kole magnesowym, a tu będę kręcił przeciwnie do wskazówek zegara, ustawiając na znak. I instrukcja poleca, żeby zająć się na początku pierwszym cylindrem, później drugim. Nasadka, mam nadzieję, że będzie dobrze dobrana, bo wchodzi dobrze, głęboko. Mam nadzieję, że nie objadę tej zaślepki. O la la, o la wasz. Ale się boję. Zobaczę, czy mam drugi jakiś klucz. Większą grzechotkę, ale ten sam klucz. No ja nie chcę tego objechać, więc będę dociskał, żeby siedziało to mocno do końca. Dobra. Poszło. Oddaj mi klucz. Ale myślę, że objechać jest to całkiem łatwo. Też od razu do czyszczenia. Wszystko na bieżąco. Sprawdzić stan o-ringów. Miska służy też właśnie na tego typu śrubeczki, żeby nie gubić. A później to wszystko umyję. Dobra. Teraz coś większego potrzebuję. Znalazłem, to jest 10 mm. Na szczęście zwykły klucz. On jest mało używany, więc też obawiam się, żeby tego nie objechać korka. Więc będę dociskał i próbował to odkręcić. O, lód! No jest to mocno sklejone. Pewnie też, tak jak gaźnik, mogło to być bardzo mało kiedy albo wcale nie ruszane. I się po prostu posklejało od tego brudu. Założyłem sobie klucz dziesiątkę, żeby mieć drugie ramię obrotowe, żeby mi tutaj nie ukosowało. Może to mi coś pomoże. Tu będę do góry, a tu będę do dołu. Może to mi ustabilizuje, żeby tego korka nie objechać. Pozycja przyjęta. A tak. O, voila. Tak, trzeba sobie jakoś radzić. Jest o-ring, jest o-ring. Oczywiście nie mam nic na zapas, więc wletuję ten sam.
Okay. Trzeba się zaopatrzyć w dobre klucze ósemki. Ale to jest miks, bo są właśnie na klucze dziesiątki, ósemki, te szósteczki. I płaskie, i nasadki. Cały przekrój tych kluczy. Nie mówiąc o specjalnym kluczu do świecy, bez którego praktycznie nie ma co podchodzić do tej przedniej i tylnej świecy, bo po prostu się nie mieści inny standardowy klucz. Dlatego jak nie masz fabrycznego klucza od Hondy Transalp albo pokrywnego, to z wymianą świec będzie duży problem. No hop, dobra, ta kuwetka służy też, są jednakowej długości, jednakowej. Nagromadzenie tych oto części. I dekielku schodź. Tylny wymieniałem uszczelki 2 lata temu, gdy wymieniałem uszczelkę pod całym dekielkiem, a tych nie ruszałem, ale kupiłem na zapas nowe o-ringi, bo myślę, że będą kartoflane. O! Muszę czymś uderzyć, lekko podbić śrubokrętem. Jest pokrywa, chyba nigdy nie była otwierana. Zobaczcie, tutaj jeszcze farba. Jeszcze farba się przykleiła i to, co jest chyba fabryczne, te takie brązowe pod uszczelkami, to chyba fabrycznie były tak jakby uszczelka podklejana do dekielka, zanim cokolwiek tam się działo. No i dobra, mamy dolotowe. Zaraz tutaj oczyszczę z brzegu i otwieram wydechowe. I będziemy pracować przy cylindrze pierwszym. Właśnie o tym mówię, dekielek przedniej pokryweczki mieści się tuż przy ramie. Tutaj klucz płaski, chociaż nie wiem, czy tam dojdę później. No i prawdopodobnie będę musiał na rękę dokręcić te 10 Nm, bo tam chyba nie dojdę kluczem dynamometrycznym. Więc tak to wygląda tutaj. Może brutalem nie jestem, młotkiem nie będę stukał, ale plastikowym śrubokrętem. Odklej się. No i dobra. Dobrze, że tutaj jest tylko jeden do regulacji. No, sytuacja jest podobna. O, jakiś nawet włos był. Widzicie to? Nie, czy to kawałek kleju. Czyjś włos tu był. Dobra, czyszczę z grubsza i bawimy się w kręcenie przeciwnie do wskazówek zegara. <clears throat> Dobra, mam listki przygotowane. Spisałem sobie wartości. A jeżeli kogoś interesuje taki szczegółowy opis, jak ustawić takie zawory, no to fajnie to opisał Griba na stronie Motostworki przez F pisane. Ma tam opisane, jak wszystkie śrubki, jak wszystko porozkręcać, jak to poustawiać. Tam można sobie przeczytać. I tutaj tak, uśredniona wartość mniej więcej dla zaworu wydechowego luz 0,2 mm.
A dla dolotowego 0,15 to jest mniej więcej środkowa wartość zakresu dopuszczalnego. Więc przystępuję do pomiarów. A jak to zrobić? No trzeba teraz sobie wałem korbowym obracać. Świece są wykręcone na cylindrze, zapchane papierkiem, żeby tam się nic nie sypało, ale mogło sobie być dekompresja. I dzięki temu będzie można to obracać. I trzeba zobaczyć tutaj na znacznik. Jak nam się pojawi znacznik, sprawdzamy, poruszamy dźwigienki, czy mają jakikolwiek ruch, luz. Jeżeli tak, jeżeli są wyczuwalne ruch i luz, to znaczy, że możemy to sprawdzać i regulować. O, bo w tej pozycji tak być powinno. Jeżeli nie, to obracamy raz jeszcze pełen obrót, sprawdzamy raz jeszcze pełen obrót, bo nie na każdy obrót jest to suw, jak to się nazywa, suw pracy, więc no w końcu czterosuw. Dobra, to ja szukam znaczka i widzimy się za moment.